Wrócić do Rocket League Game.
Po jednej mam zgadnąć?
Tak. Patrzcie się pą pą pą.
Nie wiem. Co kogo trafiliśmy?
Żyliście się pą pą.
O, chłopie, u mnie dubstep jakiś gra.
Prawie bramkę mam. Dawaj gościu, dobijaj.
O Jezu, pięknie. Mordo, ja nie, gościu mi zabrał boosta, ale mówię, tak widzę, jak ten niemrawo pierwszy leciał i mówię, a pojadę. Ten drugi też nie trafił.
No i git, ładnie, że trafione.
Nice, ważne, że był.
Kiedy po raz pierwszy zacząłem grać w tą grę, pomyślałem, w porządku, wybiorę kilku bohaterów, jak trudne to może być. A potem jeden z nich przywołał tornado, inny zamroził wrogów. Czy domyślasz się, o czym mówię? Oczywiście, to Hero Wars. Bohaterowie się nie rodzą, lecz kształtują się w bitwie. W świecie Hero Wars czekają na ciebie epickie bitwy, potężni wrogowie i zespół, który sam wybierasz. Pozwólcie, że pokażę wam moją ulubioną postać. A to jest Galahad, ten przyjaciel w strefie przyjaciół, który zawsze jest do twojej dyspozycji. Otrze twoje łzy, przyniesie ulubionego szampana i powie, zasługujesz na coś lepszego. Ale kiedy przyjdzie czas bitwy, ten przyjaciel zmienia się w nieustraszonego rycerza. Jego miecz może przeciąć wrogów na pół, a jego odporność uratuje całą drużynę. Zasadniczo Galahad to idealne połączenie lepszego przyjaciela i przerażającego wojownika. I tak zawsze będzie cię wspierał, nawet jeśli coś schrzaniłeś. Znowu. Jeśli skompletowałeś już swój wymarzony zespół, mam dla ciebie ekscytującą wiadomość. To zupełnie nowy bohater Peach z mroczną i tajemniczą przeszłością. Gracze wyruszą na czterotygodniową przygodę, aby odkryć historię nowego bohatera i uzyskać wyjątkową szansę jako pierwsi odblokować i ulepszyć nowego strażnika. Dostępny od 16 lutego wyłącznie dla graczy Hero Wars Alliance. Skocz do Hero Wars i zacznij budować swoją wymarzoną drużynę. Może zechcesz walczyć u boku rycerza, który wygląda, jakby wyszedł prosto z magazynu fantasy. A potem koniecznie daj mi znać, którzy bohaterowie są twoimi ulubionymi. Tylko się nie dziw, jeśli twoja drużyna okaże się trochę szalona. To tutaj całkowicie normalne. Więc nie zwlekaj, pobieraj Hero Wars z linku w opisie lub kodu QR i zacznij budować swój wymarzony zespół. Proszę cię słychać czy nic?
Dobra. Nie słychać mnie?
Nie słychać chyba.
A czemu mam mnie być nie słychać?
O Jezus.
O kurwa.
To się wyprawia tutaj.
Brawo, mordo, bo to by weszło, nie?
Mogę? A.
Dawaj nasz. No kurwa, wyczekał.
Zrobi coś, zrobi coś, zrobi coś, zrobi coś. Dobra, tyle mogłem.
Lecę. Tak tylko zagram środek na razie.
Ładnie. No co nas zrobi?
Źle. Zostawi mi boosta.
O kurwa. Uj.
Dobra, jedziesz?
Dawaj gościu, nasz, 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 nasz.
Powiedz, że nas zawróci. Dobra.
Dobra.
O chłopie, co tu się dzieje? Dobra, ja poczekam z tyłu, bo...
O, już myślałem, że inaczej to wszystko odbije. Leć Mariola.
A, nie, słabo, nie miałem tego. Nie miałem już boosta, żeby polecieć.
No.
No ładnie zabrał mu.
No. Pani się wybiła ogólnie.
O kurwa. Chłopie, gościu tak mi zasłonił.
Bolek? No dobra.
Widzę, widzę, muszę wrócić, bo ja nie mam boosta. Się kurde nabiła. Rura! Rura!
Czekaj, to z tą piłką stąd.
Tak jest, pięknie. Dobrze, dobrze nas się ustawił gór ogólnie.
Ojej. Dobra, nie ma.
Dobrze. Co ja czekam?
O. Ty.
Tak jest.
Dziękuję.
<laughs> Jedź se po boosta. Czy dostałeś?
Nie mam. Będę miał teraz.
Ja poczekam.
Jedź.
Tak jest, panie majster.
Ajax. O kur...
O kurde, byłaby! Byłaby w 100% brama, nie? To leciało idealnie, ale gość się tak odkleił. Brawo, mordo.
Dziękuję.
Moja.
Dobra, poszła do przodu. Nie ma boosta w okolicy. Jednak jest.
Gorący boost w swojej okolicy.
Blokada. Rodzicielska była. Łe. Wolno, Łukasz, jak jeździsz. Leci, dobra, leci.
Boosta potrzebuję, dobra, zabrał mi.
O kurwa, wypchał mnie z bramki. Ładnie.
Ja nic nie mam boosta, nie?
Dobra, git. Spokojnie.
No dobra, mam. Gościu chyba po tego samego boosta od nas przyjechał, co i ja. Ale mi zadupcył. Dobra, biorę boosta i wracam.
Ajajajajaj. Dobra. Git.
No długo to 1-0, takie, nie lubię takich 1-0, prawda? Ładnie.
Uderzenie mocniej. Tak leciutko kółkiem tylko. Porobili się, dziękuję.
Tak jest.
O kur... Mogłem do góry jednak.
O kurwa, niepotrzebnie leciałem. Nie wiedziałem, że to będzie brał.
Boże, lewo, prawo. Dobrze.
Dobra, poszło.
Kurde, nie mam boosta, nie?
O kurwa. <laughs> Przypierdoliłem poprzeczkę.
O Jezus, nie, no i dobra, brama. Nie ma, obronił. Fart, że miał boosta ten nasz. Ja stałem i czekałem, nie?
Oj. Ojej, myślałem, że przejmę.
Dobra, jestem, dobra, rozwalili naszego. Trzeba będzie uważać teraz końcówę.
Kurwa. Okej.
Jak? Dobra, nasz broni teraz.
Uważaj.
Tylko podbiję, musicie pomóc.
Ładnie.
Brawo. O, nasz na końcówkę nam wybronił.
I zwycięstwo, tak jest.
Nice. Uf, ciężkie, takie znaczy ciężkie, dziwne 1-0.
No trochę jo.
Bo kurde ci powiem, że masakra pod tym względem.
Ale ładnie się udało. Gitara.
Nic się później już nie działo. No ale dobra, no trzy obrony te końcowe zrobiły ten meczyk.
No. Zikuj, ładne. 400 punktów prawie. Diament 2, dywizja 2. Git. Stabilnie. <laughs> Bardzo, bardzo przyjemnie się gra tutaj na tych rangach.
No, powiedzmy. Jakby tak, to jak jeżeli by taki dopasowywał, najgorzej jak ktoś dopiero rangi rosną.
No. Czekaj, pokaż.
Szkoda, że takiej muzyki nie możesz puszczać, jak on się słucha.
Tutaj mam. Jana kasowa z Matera, zobaczymy.
Miejka.
Tak, pierwszy mecz szybko wyszukało, teraz będzie 2 tygodnie szukać prawdopodobnie. Dziękuję. O, jest. Halo, panie Darku, proszę wyszukać mecz. Witam serdecznie. Środek miasta. Mordo, kto to z nami gra?
Chłopie, Łada z nami gra.
Welma.
Ruska Lada, Lada Sina. Nie zdążysz?
Aj. O, przepraszam.
O kurwa. Lecę. Nie ma.
Ja pierdolę.
Mordo, ale bomba. Dobra, ja pierdzielę. O stary. <laughs> Ale bomba tu poszła, nie?
Masakra. Za szybko.
No dobrze, gościu jeszcze był. Mi ryzyk fizyk szedł, ale...
O. Ale dobrze.
Ciul, jedziesz.
Zrobili akcję i odbiliśmy piłeczkę. Dobra, git.
Dobra, zapierdałem boosty, mam czas.
Nie zdążę.
O kurwa. O kurwa!
Boosta potrzebuję.
Mordo, ja poszłem im boosty pozabierać i ja patrzę, a ona się minęła. <laughs> Chłopie, na full boosta śmigałem.
Bo ja boosta nie miałem.
Nie. Rozwalił mnie.
Kurwa. Ale ładnie wysunąłem.
Dobra. Och, dobra, sorry. Gościu też przepraszam.
Brama.
Oj.
Nie wierzę, nigdy nie trafię takich, nie?
Co tu się stanie?
Pod kątem. Łe.
Gościu nie gra, trzeba wykorzystać to.
A dobra, dziękuję.
Dawaj, dawaj, nasz, dawaj.
Tak zmiana samochodu nie pomogła dla mnie. Pogorszyła. O.
Chyba zapierdzielam.
Dobra.
Bierzcie to.
Czekaj, czekaj, co się wydarzy. Dobra, zostaje jednak.
Przyjmę. Wyjebał mi.
Jadę.
Musisz jechać na pełnej piździe w to. Przed fotoradarem.
Dawaj. Dobra, wracam do tyłu.
Kurde, mówię, nie będę się, bo on się rzuci. Mówię, se podbiję. No ale trochę źle.
Dobra, jest. Ojej.
Jest gościu od nich.
Widzę. I brama. Jednak nie.
Nie ma. Brawo.
Dziękuję.
Dobrze, tam ich wozisz.
<clears throat> Dobra.
No to ten Zenit, ten najlepszy. Mogę jedzie gdzieś. Brawo.
Aj, szkoda, szkoda.
Kurde, szkoda. Ale ładnie to, żeś popatrzył. Czekaj, co ten Zenit zrobi? Aha.
Aha. Podaje nam, czy co?
Serio? Kurwa, no nie, bo on, wiesz, widział, że nikogo z nas nie ma, to on im zostawił, a oni to tego nie ugrali. Dawaj.
Dobra.
O kurwa.
Poszła petarda. O kurwa.
Nie dam rady już.
Tego się nie spodziewałem, że tamten z bandy się odbije.
Jednak stałem do tyłu. No ładnie to nas zrobił. Kurde, jeszcze chwila i bym go zepchnął.
No cóż. Czasem tak się zdarza. Dziękuję.
Jedź. Kurwa, mogłem lecieć jednak. Dobra, samo wpadło, mordo.
Okej. Można i tak.
Właśnie ja na drugiej mówię, nie wiedziałem, gdzie to hukniesz.
Tego wymigało i S. Dobra.
Ten, tak.
Już jest stabilnie.
No, to ten Zenit dobrze gra.
Dawaj. Kurwa, że ja tego Zenita nie rozwaliłem.
Nie zdążę nawet. Psa nie ma nigdzie. Chyba jest.
Nie dam rady. Za lekko.
Brama.
Brama. Ładnie.
No jest. 3-1 git. Jakaś dobra pasta po obiedzie chyba. <laughs>
Kurwa, po obiedzie dobrze szło.
Do obiadu dobrze szło. Po obiedzie chyba też.
Ja mówię, że teraz po.
Jo, my mamy na odwrót.
Bierzecie?
Ja jestem po drugiej stronie w ogóle.
Stawić busta? Dobra, chuj, zabrał nasz. Muszę...
Pusta kurwa.
Dobra, spierdalaj, gościu, mnie chciał rozwalić śmieć.
Dobra.
Check it up, check it up.
Zostanę.
Dobra, co porobił? Pięknie.
Troszkę. Mam zaryzykować, ale...
Rozjebał mnie, no. Miałem full boosta.
Dobrze. O kurwa.
O kurwa, nie mam mnie tam. Brawo, mordo.
<laughs> S.
Pięknie.
Ujadę. Kontra.
Nice. Dobrze. A to save za to rozwalanie. No ja nie wiem, nie mogę się, jestem tak na tym środku i tak już kurde.
Już sami nie wiadomo co jest, nie?
Ja wolę przepilnować, to. Dobra.
Ale bomba poszła.
Ja uciekam, bo to mamy i tak dobry wynik już.
Dobra, nie dadzą. Wjechał we mnie hachmęciarz. Zdążę.
Poszło, jestem na środek. Dobra.
Oj, bez boosta.
Masz czas. Nice. Mamy to.
No i S, tak?
Epa!
Tak można grać.
Epa.
MVP. Dwa wydechy są, wszystko gra, tak?
Ja nie wiem. Ja kurde jak nie wiem, jak jednak tak do pogrania na luźno, to spoko, ale z muzyka, ale tak to ja nie wiem, ja nie mam takiego skupienia.
Platyną graliśmy, dziękuję. Charlie Harry Kierionator. Dziękuję.
Dobra, nie team.
Dobra.
Aha, gościu jedzie mnie rozdupcyć, nie? To po prostu.
No wstecz on jedzie w ogóle. On jest u nas w bramce ogólnie jak coś.
Dobrze, nie trafiłem jak coś.
Dobra, jedzie z tym i lekko w dół. Brawo, mordo. Świetne podanie.
Dziękuję.
Nice.
No jest.
<laughs> Wstecz tym nezetorem biegi się zablokowały.
<laughs> No bez kitu, no.
Może mordo to wstawić, kurwa, tu. Dawaj. Rozdupcym, ja mu kurwie busa zabrałem chociaż. Brawo, brawo.
Dobra, nie wiem, gdzie bus jest.
<laughs> Uważaj plec.
A, mi ktoś wjechał.
Mordo, aż się przestraszył.
Chciałem dalej pchać, ale ktoś mi zarąbał i wyrzuciło mnie aż. Nie mam boosta przy okazji. Bo nie trafili.
Śmietniki.
A boosta? Ale bombastic, fantastic. Ja już nie zdążyłem.
Dawaj, on poda. Nie poda.
Chyba zabrali boosta. Przepraszam.
Kurwa. Brawo, mordo, w idealnym miejscu, żeś <laughs> wyjebał się.
Ja pierdolę, jakie loty za płoty.
Jak coś, to mnie nie ma. Bo musiałem jechać po busta, bo nie miałem nic.
Fajnie, jesteśmy tutaj. Unii.
Wiem, wiem. Tak widziałem, jak on tam leciał i... Jadę. Kurwa, nie zdążę chyba.
Jedź, jedź, jedź. Boże, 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 Bożenko, to sobie masz?
Cygana twarz. Dobra.
Ja pierdolę, co się dzieje?
Blokują maślanci.
To mi podają chyba.
Chłopie, co to się dzieje? Wszyscy w powietrzu byli, nie?
O, przepraszam. <laughs>
O, ty gnoju.
Nie trafiłem.
Ja pierdolę. Jak z tego pójdzie kontra, to się zatłukę. Dobra, uff. Ja tylko widziałem, że nas nie trafił, a ja boosta nie miałem.
Dobra, busa dla mnie.
Dobra, nie trafił jeden, nie trafił drugi.
Trzeci trafił.
Dobra, tyle co sobie mogą trafiać. Co gościu, boosta byś chciał? O kurwa, mordo, mogłeś krzyczeć. Bym ci prawie z drogę zablokował.
Widziałem. Fajnie.
Więcej nic nie zrobię, cofam.
O kurwa, uciekaj ta z bramki wszyscy. Dobra, nie ma. <laughs>
Łopiarz go wyniosło. Dobra, co oni odpierdalają?
Blokują dla mnie piłki.
Musiałem. Brawo, dzięki.
O kurwa, za wcześnie. Boostów nie ma nigdzie. Dawać boosta. Bo nie trafiłem jak coś.
Chłopie, rozjebać ich, jechałem tych dwóch. To przy piłce byli.
Po przewrotkę zrobił.
No co jedziesz? Jak ja muszę na bramie stać, gościu, kurwa, będziesz mi mówił, gdzie ja mam jechać. O, ale piła, ale...
Kurwa.
Aj, nie zdążyłem.
Trafi.
No co jedziesz? Ja nie tyrbię go.
Oszaleję.
Będę podawał w środek. Aha, co on chce poddać, debilio?
No.
No niepojęty gość, nie?
Pierdolę. Zikuj.
Dobra, nice.
Ja pierdolę.
U ludzie.
Wymęczone.
Co?
Wymęczone.
No. Co za obrona, nie. Nie. <laughs> Dobra, jeszcze jeden pewnie.
Jeszcze jeden, no. Ja PD. Za mecz. Jajcowy mecz, tak się nazywa podobno.
No ciężki mecz ogólnie. No gościu cały czas mi spami, kurwa, jedziesz, jak nikogo w bramce nie ma, no to mówię super. Gościu chce wychodzić, kurwa, bo mu nie odpowiadam.
Tak to jest, no co poradzisz, kurwa. Hachmęciarzami. Diament 2 Dizja pierwsza, będę wiedział, kurwa. Najgorzej? O, ty grasz tym, czy co?
Jakim? Co ty pierdolisz?
To mógł zmienić.
Jak mam to zmienić? Nie wiem jak.
<laughs> Garaż, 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 kurwa, szybko.
Poczekaj, zastopuj. Mam.
<laughs>
Przemieniło mi coś gówno.
Ja pierdolę.
Zeszczę się.
Ja też.
Jedź, wariacik.
Ja pierdolę, nikt nie pojechał.
No nie wierzę. Dobra. Napisałem ładny strzał.
Ja pierdolę, co robi ty. Mordo.
Okej, potrzebni jesteśmy w tym meczu?
Dobrze nie napisałem. Dobrze, że nie napisałem. Znaczy przewidziałbym przyszłość, nie?
No.
Aha, dobra. No i siema.
Jesteśmy potrzebni tu?
Pojedzie? Mam nadzieję, że pojedzie.
Pojechał?
Pojechał.
Kurwa.
Ale chytłeś ją, mordo. Dobra, gościu ładuje.
O.
Subasic, gol. <laughs>
Bronili hakciarze. O, tu się odprawia.
Świetne podanie.
Ja PD.
Ogólnie trzeba wyczuć gościa, bo chuj wie, co on będzie robił, nie?
Akurat ja. Dwa punkty mam?
No, to raczej będzie ciężko z nim grać, jedź. O nie, źle to zagrałem. Mogłem na bok grać.
Mogłem ci dopnąć ogólnie ją tam.
Dobra, pojadę, bo on może...
Kurwa. Woda. Ale miał brameczkę piękną.
Gdzie ktoś jest? On jedzie?
Jedzie, jedzie, no.
Dobra, będzie freestyle.
Pikan machan na stojachan jest.
O, ja pierdolę, myślałem, że on będzie chciał podać.
Kurwa.
Co się dzieje?
Nie wiem, gdzie jestem, mordo. Ają się chamieciarze.
Kurwa, o. O, mnie wygięło dziwnie, chciałem mu to zabrać. O, on też tu wywinął babola.
Mój błąd, dziękuję.
Aj. O Jezus Maria, ojciec poleciał.
O kurwa. Tak, kurwa. Śmietniki.
Chciał ci wyjebać?
Tak.
O, ale miałem przejebane.
Masz? Szczęście.
Jo, sorry, że nic nie mówiłem, ale się skupić musiałem.
Bo on tam jest.
Ale dzięki za info.
Co robi?
Nie wiem.
Bo ja nie widzę, to jest jakieś dziwne zacienienie w bramce, ty, jakie pojebane. Widziałeś to? Jak stoisz za słupkiem, to nie widzisz, nie? Ja lecę. Aha, zabrał mi to, czaisz? Bomby od dołu.
O kurwa.
Aha, jeszcze ogarnął. Aha, nic nie jechało, a ja pierdzielę.
O kurwa mać, jak mnie zmylił. Nie.
Lecę. <gasps> Przepraszam, przepraszam w chuj.
O kurwa, zabrałem mu boosta jeszcze. Zjebałem. Kurwa mać.
Boss. <laughs>
Ta, bo przejechałem i boosta zajebałem.
Jedź. Co on zrobi?
O kurwa.
Lecę.
Ja pidi.
Oj. Dobra, gościu co lata.
Jobany bro. Ale mam punktów naczeskanych, jestem pierdoloną 60.
<laughs> Doszedł cię kurwa trzypekiem.
<laughs>
Ja bym na twoim miejscu nie dotykał piły, nie?
Zostaję w miejscu tutaj.
Pojedzie?
Nie.
O nie. Ja pierdolę. Nie przestał grać. Lecę. Aha, boost się skończył. Kurwa gościu, odmutuj się na serwerze Discord, czekamy na ciebie na tym pokoju. Dobra. Uj, może damy radę we dwóch, wątpię. Brawo, mordo. Przepraszam.
Kurwa, zabrałem.
Gościu chuj nadrobi to.
Lecę. O kurwa, dobra. Najsik.
Ja jocha!
A, Straszny Masaj.
Dobrze, z nami był. Dobrze z nami był, bo się przepierdolili to na pewno.
<laughs> Dobrze go nie było na końcówkę.
Chociaż na samym końcu nie jestem. We dwóch i we dwóch wygraliśmy, kurwa.
80 jesteś, 88. Dobrze, że nie 82, bo byś był MTZ-em.
Dziękuję, wtedy trzymajcie się tam na razie.
<laughs> Jo, na razie, bye.
Łapkę w górę zostawcie. Nara.